dwudziestego piątego marca w auli Gnieźnieńskiego Ekonomika po raz kolejny odbyła się zbiórka krwi zorganizowana we współpracy z Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Poznaniu. Do udziału w akcji zachęcono uczniów szkoły, którzy chętnie podchodzili do idei dzielenia się swoją krwią.
Oddaję krew z kilku powodów. Yy, Najważniejszym chyba jest taki, aby mieć świadomość, że pomaga się po prostu innym ludziom, że mogę się dzielić tym życiem, tą krwią, ponieważ, no wiadomo, u mnie się ona zregeneruje, a ktoś może jej pilnie potrzebować.
Akcje poboru krwi przeprowadzone w szkołach mają na celu przede wszystkim promowanie honorowego krwiodawstwa wśród uczniów.
Rozpowszechnianie tej pięknej idei, jaką jest krwiodawstwo, stąd też nasza obecność między innymi tutaj w szkole. Staramy się zachęcać, prowadzimy taką propagandową akcję nie tylko, nie tylko w dużych miastach, ale i w zasadzie w całym, w całym kraju, żeby tej krwi nie brakowało, żebyśmy byli samowystarczalni.
Jak przyznali uczniowie, najważniejszym w idei oddawania krwi jest sam fakt, że możemy uratować czyjeś życie. Dodają jednak, że wielu ich rówieśników boi się wziąć udział w akcji, choć nie kosztuje ona zbyt wiele naszego wysiłku.
To nie jest nic strasznego, mnie to nie bolało, stres już minął, jestem zadowolona, że mogłam oddać i być może komuś to życie uratuje.
Uczniowie, którzy oddali krew, przyznają też, że krwiodawstwo daje wiele satysfakcji.
No, zachęcamy wszystkich, ponieważ to jest bardzo fajny czyn i, i fajnie się w ogóle z, z tym się czuje, nie? Jak, jak się odda krew.
Po oddaniu krwi jesteś e, taki pełny radości, bo wiesz, że komuś pomogłeś.
Była to kolejna tego typu akcja w gnieźnieńskim Ekonomiku. Podobne zbiórki odbywają się cyklicznie także w innych gnieźnieńskich szkołach ponadgimnazjalnych. Miejmy nadzieję, że dzięki nim uda się jeszcze bardziej wypromować ideę honorowego krwiodawstwa.